Siemaneczko widzowie, to jest kolejny odcinek i wchodzę tutaj, wchodzę tutaj, wchodzę tutaj. Puh, mm, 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 ne, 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 ne. No bo, widzowie, jak ja mam grać bez nowego mitycznego skina? Dobre pytanie. Tutaj już masz odpowiedź. Kręcimy, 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 kręcimy. No, no i tak można grać, widzowie, no to, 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 tak można grać. Nieważne, widzowie, czemu tak szybko trafiłem. Ciii, to moja tajemnica. Nie no, sam nie wiem. Bo ten kot Abram mi pomógł. A bo ja wiem, widzowie. Na pewno wiem, że mam małą liczbę klejnotów, dlatego dzisiaj dalej mamy... Yy, dalej dzisiaj musimy wbić cały ten, te nagrody wszystkie. Dlatego no. Lecimy, widzowie. Ale jakie są wydarzenia? Nerf zero. Nerf zero też sobie dzisiaj zagram. Dobra, widzę, widzimy się w gierce. Widzowie, jesteśmy, trochę się spóźniłam. Nie wiem sam dlaczego, ale dobra, lecimy, widzowie, sobie. Yy, miejmy nadzieję, że uda nam się. Widzowie, zapamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i suba, bo wbijamy już pięćdziesiąt subów, dlatego widzowie, na tym kanale oczywiście. Bo na tamtym to wbijamy dopiero dwadzieścia powoli. Znaczy dwadzieścia pięć, na tym to też musimy jeszcze wbić, no tak. Ale ja wolałbym, żeby już było pięćdziesiąt, to nie dwadzieścia pięć, dlatego widzowie, no musimy się postarać, ja i wy. Ja będę robił dobre filmy, a, żeby, a wy, żebyście, nie wiem, zostawili suba, bo, bo, bo to nic wam nie zaszkodzi, tylko możemy trochę zapchać pamięć moimi filmami, bo często, bo często tak mam, nie no, żartuję, codziennie, tylko mam na razie, bo już jutro nie będzie filmu, ale we wtorek będzie i we czwartek, i w sobotę, tak widzowie, no już nie będzie tak codzienny filmu, tak co drugi dzień będzie film, dlatego widzowie, no, to jest ostatni e, dzionek, w którym właśnie będą tak filmy. Oj, przepraszam widzowie, nagrywam jeszcze z, z samego rana, bo bo ten, ale ten wczoraj już film wyszedł około dwudziestej drugiej, nie pytajcie dlaczego, nie chciało mi się wcześniej wysyłać, no ale widzę, był wczoraj? Był. Niektórzy mogą uważać to, że to nie był wczoraj, tylko, tylko dzisiaj, no ale dobra. Ci, co mogli oglądać, to obejrzeli, a my lecimy.
A my sobie lecimy, widzowie, bo nasz cel jest jeden. Albo wygranie tego i zdobycie dużo medali. Tak, widzowie, nieważne czemu mówię takim głosem. Nadal mam zatkany nos. Ja nie wiem, co jest. Widzowie, jeśli chcecie, żebym, że, żebym wyzdrowiał, to zostawcie łap, łapkę w górę. Li, lajka zostawcie, widzowie, no bo w końcu jakieś lajki muszą być. Co nie? No jeden, który ja nagrywam na ten, to to, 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 to wiecie, no ale dobra, nieważne. Ja sobie na prostu na drugim koncie daję wyświetlenie i link. Tak, widzowie, polecam, jeśli macie też kanał na YouTube. Stworzyć sobie pięć kont i zasubskrybować na każdym. To jest naprawdę big brain. A ja odpadłem przez błąd Stumble guys, widzowie. Kto nie lubi tego błędu, zostawia tutaj łapkę w górę na dole. A my sobie lecimy z, z wydarzeniem. No widzę, widzimy się w gierce. Jesteśmy, jesteśmy. Ja jeszcze się nie strzelam, bo jeszcze nie można. Znaczy no, jeszcze nie można, bo jeszcze nie zabiera H P. Dobra. Pyk. O nie, dobra, tutaj typ jest. Strzelam tego typa. O nie, obrywam z dwóch stron. To, to, to źle wróży. Biorę sobie życie. Tarcza wolna, ja nie mogę, jakie bambiki. O nie, jednak nie, jednak nie bambiki, bo co jest? To ja nie mogę tej tarczy zebrać. Nie wiem, widzowie, ale lecimy sobie po tarczę. Chyba tutaj jest szybciej, szybciej, bo za chwilę ktoś mnie pewnie trafi. O nie, co za bambik! Ale dobra, ja się nie chcę z nim klepać. Lecimy sobie tutaj, ale typ mnie w powietrzu walnął. O, patrzcie, tarcza za darmo, no patrzcie, poczekajcie. Ja sobie tam biorę tę tarczę, dobra, lecimy. Teraz lecimy po ży... No widzowie, ważne, że przetrwaliśmy. Ja za dużo się nie strzelałem, bo pierwsze, pierwsza runda jest najgorsza, bo jest najwięcej graczy, ale szybko mija, bo odpadają ci słabsi. I właśnie ja mam taki sposób, że uciekam i zbieram wszystkim po drodze te moce. Dobra, dobra, tarcza. Zapomniałem, że tutaj nie ma emotek, ja nie mogę kibambik ze mnie. Pyk, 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 Pyk. Pyk. Coś się ściszyło, nie wiem dlaczego, ale dobra, widzę. Ja tutaj głośno nie jestem, bo nie mogę być, no bo jest jeszcze rano i po prostu mój głos jeszcze jest zmęczony, nie lubię się wydzierać bez sensu. Co to było, jak typ mi w locie strzelił? To nie typ, to było smutne. Dobra! Let's go, let's go, let's go. Życie zbieram. Że nie, nie pytajcie, po co mi życie. O, najlepsza broń! O nie, ty wziął najlepszą broń. No to powodzenia, Kuba. Da, zasnajpowali mnie. Jestem na tego bambika. No, Kuba zbiera najlepszą broń, jest. Tarcza, tarcza! Dobra. Let's go. Let's go. Let's go. Dobra. Nie, co jest? Spacja mi nie zadziałała. Nie no, widzowie, ta gra ma tyle błędów, ile ja mam tutaj subów, czyli no... Czyli dużo w sumie, no bo mam dwadzieścia trzy suby, no to dwadzieścia trzy błędy, no. Widzowie, mamy wbić pięćdziesiąt subów, jak nie rozumiem, co jest z wami nie tak. Wiecie, może będę mówił w innym języku, dobra. Dobra, pyk, pyk, bo muszę zobaczyć tą broń. O kurde, dobra. Tarcza! Jak chcę tę broń? P Dobra, nie. O, dobra, dobra, dobra. Pa, pa, pa. Ty palała, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. O nie! Loła mam, loła mam, loła mam, loła mam, loła mam. Loła mam. Loła mam, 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 loła, loła mam, loła. dziesięć klejnotów. Jest okej, zagramy sobie Block of Legendary. Jeszcze raz spróbuję zagrać. Miejmy nadzieję, że żaden błąd w tej grze już nie wystąpi. Dobra, widzowie, to my sobie teraz zagramy Block of Legendary i sprawdzimy, czy tego błędu, co ostatnio był, już nie będzie. O, ta mapa się długo losuje. Dobra, do, chciałem, dobra, nieważne. Dobra, widzę, jesteśmy w gierce. Działa chyba. Czekajcie chwilę.
Co jest? Co się stało? Typ nie wepchnął do laserów? Dobra, widzowie, ja patrzyłem, nieważne. Spróbuję sobie w sumie jeszcze zagrać turniej. Dobra, widzowie, widzimy się w gierce. Dobra, widzowie, jesteśmy, jesteśmy. Jesteśmy, jesteśmy. Co jest? Co jest? Dobra, nieważne. Nie no, widzowie, ja kocham tych graczy. Ja kocham ich perfekcyjnie, widzowie, no. Dobra. Zagrajmy sobie nerf. Aha, co jest ten Sponge Shark? Nie no, dobra, widzowie, zagrajmy sobie jeszcze raz nerfa. Na pewno nie będę miał już bloku legendarnego. Naprawdę, widzowie, jak ja nie cierpię tych graczy, nawet nie zdążę zareagować. Ślisk, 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 śliski w dupie jestem. Dobra, widzowie, lecimy. Sekundę. O. Ale ta broń jest mega dobra. Ta broń jest mega dobra. Pff. Ona zabiera chyba z trzydzieści H P czasami. To było piękne. Lecę po najlepszą broń. O nie, typ ją zebrał. Ale dobra. Typ maloła, typ maloła, typ maloła, typ maloła. Dobra, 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 dobra. Dobra, jest, mam najlepszą broń. Pu, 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 pu. O nie, dobra, ja mam loła, ja mam loła. Tak jak te typy, dobra. Biedny Bambik, biedny Bambik. O kurde, co jest? Z dwóch stron zaczęli nawalać. O nie, o nie, bieda, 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 bieda. No widzowie, nieważne co ja gadam teraz. Ja po prostu nie jestem człowiekiem. Co jest? Jak ta muza dudni? Stop, widzowie, stop, stop, stop. R. Wtedy jest lepiej broń. Uff. Nie no, widzowie, to było tragiczne, co teraz było. Naprawdę, widzowie, ja nie wiem, gdzie ja byłem. Byłem tu. Dupie, nieważne, dobra, widzowie.
Która godzina? dziewiąta pięćdziesiąt cztery. Dobra, widzę. Lecimy z... Le jedziem. Z parówką, a nie śledziem. Tak się mówi? Nie. Tak się mówi, że jest to... O nie, dobra, to było, to było piękne, to było piękne. Dobra, o kurde, dobra, muszę walnąć typa, bo za chwilę ginę. Ja mam loa, ja mam loa, ja mam loa, ja mam loa, loa, loa. Ja mam loa, ja mam loa. Albo nie, dobra, ja mam loa. Dobra, nie mam loa, nie mam loa, ale dobra, mam tarczę. Mam tarczę, to, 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 to samo, czy nie? Bo nie znam się na angielskim. Totalnie. O, tarcza za darmo. Dawaj to broń. Pu, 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 pu. Ale za, zadałem mu H P, dobra. R. Pu, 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 pu. W ogóle to, to ty. Pu, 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 pu. <gasps> Nie zauważyłem, że to już jest tarcza tam jest. Ciekawe, co się stanie, jak wyjdę poza strefę i wezmę to. No, a w sumie tyle, tyle samo straci. Nieważne, po prostu ja jestem debilem. Bo to typ. Boże, jaki bambiczek. Jakie bambiczko, dobra, bambiczkowa, bambiczkowa, bambiczkowa. Tutaj same bambiki grają. Bambiczkowo jest mi tutaj. Bo ktoś z tyłu mnie nawala. Dobra, nieważne, ja jestem sucha. Dobra, o. Dobra, widzowie, jest okej, jest okej, jest, ja, ja nie mam jednak loa. Co jest... Co jest z zebrą? Nieważne. Ja tak mówię po prostu, bo... Bo, bo, bo lubię, bo mogę. Para tego typa, para tego typa, co za babik? Jest! A to typ totalne szczęście chyba. Dobra, widzowie, nieważne, przez chwilę coś jest nie tak. Dajcie mi sekund. Nie. Aha, dobra, nieważne, nieważne, lecimy. Ale stary, ja pobiegłem po życie, a ty pobiegłeś po broń, a weź, że ta broń jest mega słaba, tak jak twój stary w tą grę. Jednak nie, jednak nie będę wyzywał twojego starego, a twój stary jest najsłabszy w tą grę. A weź to pracą! Siema, bambiku. O nie, od dwóch stron mnie nawalają, to jest nie fair. Dobra, ale już jest to fair, że ja będę miał tarczę za darmo i tą broń, tarczę. Dobra, jest mega dobrze.
To strzeliłem mocno typa. Lecimy, widzowie, strzeliłem trochę typka. Może nie jakoś mega mocno, ale te życie mogę sobie doładować. Dobra, pa, pyk, akcja zrobiona. I jeszcze chyba trochę zaoszczędziłem, nie wiem. Nie wiem, oszczędziłem, tak. Jest dobrze, bo mam tutaj tarczę, która mi oddała to, co miałem. I teraz lecę sobie tutaj po ta... O nie! Nie doleciałem do tarczy. Dobra, mam tarczę, jest okej. Dobra. Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. O nie, to, to, to nie jest fajne. To, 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 to pewnie jakąś gównianą broń da. O nie, o nie, o nie, to mnie wepchnęło do tej strefy głupiej. A sprawdzę, czy się będzie opłacało. Idę, zbieram i wracam. Tak, opłacało się. Zaoszczędziłem dziesięć, dobra. Tego to ja się nie, nie spodziewałem z końskiego byka. Dobra, dobra, dawaj, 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 to tarcza jest. Stary, ja mam tylko... Ty po prostu cały czas chodził po życiu, ale oni mu dodawali, co nie? Nie wiem, no po prostu ja nie umiem skakać. Czy ktoś ma do mnie jakiś problem? Bo tacy typy tobie problem, ale już go sobie rozwaliłem. Znaczy, no troszkę zadusiłem, że tak powiem. Zadusiłem, no bo to było źle powiedziane. Już nie wszyscy mogą mieć tą fajną broń, a jeszcze doładowuję na maksa życie. Bo za chwilę nie będzie tych starczy, znaczy będą, ale będzie ich mało. Ja się szybko, za chwilę będę strzelał. O! Tarcza tam była, ale nie, sobie zostawię na później. No to finałowe starcie. Pu, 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 pu. Dobra, ale teraz ktoś mnie uderzył potężnie. Bo ja wiem, co się teraz dzieje. Pu, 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 pu. No, to było piękne. To było piękne. Te bambiki, które... Ten, co w powietrzu sobie działa. Dobra, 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 dobra. Tamten bambik już odpada. Tamten bambik już odpada. Dosłownie, tamten bambik już odpada, tamten bambik już odpada, tamten bambik już odpada. Do... Padł do strefy. Tamten typ wyszedł poza strefę, tamten typ wyszedł poza strefę, dobra. O nie, dobra. No, to było trochę głupie, co ja zrobiłem. O kurde. Typ mnie zasnajpił! Ale prokozak! Gdzie, gdzie, gdzie są te bambiki? Tutaj jest jeden bambik. Dobra, leży! I teraz ja jeden na jeden z tamtym typem.
Bo jeden na jeden z tamtym typem. To tym typeczkiem. Dobra, zasnajpij mnie, zastąpi mnie, zastąpi, zasnajpij mnie, mnie. Dobra, wyszedł poza strefę, wyszedł poza strefę, wyszedł. Do nie, on ma jakąś mega dobrą broń. Nie, ja się tak nie bawię, bo on ma jakąś mega dobrą broń. Ja mam mega szybką, a on ma mega dobrą. Dobra. Pa, pa, jaki bambik, pa, jaki bambik. I co teraz zrobisz, bambiku jeden walony? Nie, no mi się nie chce z nim grać, on jest zbyt dobry. Naprawdę, on jest zbyt dobry. Ja mówię to na jego oczach, on jest zbyt dobry, ja mi się nie chce z nim grać nawet. No normalnie on jest taki dobry w tą grę. Nie wierzę w niego, nie wierzę w niego, normalnie nie wierzę w niego. Co on tutaj, co on tutaj robi takie rzeczy? Mi się nie chce, on jest za dobry. Tak teraz odpadnę, co nie widzowie? Nie, no ja nie wiem, naprawdę. Mi się nie chce grać z tym bombikiem jeden na jeden. Ja normalnie mam ochotę odpaść, właśnie. Właśnie to, co zaraz się stało, udowodni... Dobra. Komentuję. Chciałem powiedzieć, że właśnie to, co się teraz stało, udowodniło, że ja odpadnę. Miałem trzy serca, ale ten prokozak mnie nie trafił i ja musiałem go trafić, widzę. Ile ja mam postępów do odebrania, co jest? No widzowie, ten był film tak długi, nara.